Tam właśnie spadniesz.
Podajemy dzisiejsze wyniki multilotka. sześć, dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia jeden.
Kolejny dzień, kolejny horror.
Dobrze?
A powieście to w rzędzie. Wiem, czego tu brakuje.
Multilotek. Zgarniasz wszystko.
Młody i szalenie ambitny asystent senatora musi zaopiekować się córką swojego pracodawcy. Zbuntowana pannica wcale nie ułatwia mu zadania. Charlie Sheen w absolutnie zwariowanej komedii Troje na drodze. Polecamy w czwartek, pierwszego kwietnia o dwudziestej. Dwunastoletni chłopiec i kilkutonowa orka. Wzruszająca opowieść o przyjaźni, która tylko pozornie wydaje się niemożliwa.
Powiększenie basenu dla tego czubka kosztowałoby ze sto tysięcy dolców. Jak ja go nienawidzę. Kocham cię, Willy.
Uwolnić orkę. Znakomity film dla całej rodziny. Polecamy w Wielki Piątek o dwudziestej.